Witam, jestem NoMoreFun, a to jest kolejny odcinek z naszych przygód y, No More Funowych. Um, tak, y, zmieniło się, znaczy mieliśmy tam y, zrobić y, u mnie w domku ten, y, tą, no, jak się nazywa? Mm. No kurczę. Mieliśmy farmę i zrobiłem, ale nie w tym miejscu. I zaraz zobaczycie gdzie. Wejdziemy sobie. Tak to wygląda. Tutaj jest magazyn. Tutaj nie mam jeszcze nic na razie. Tutaj jest jedzenie, drewno, szmaragdy, lapis lazuli, redstone, um, diamenty, żelazo, złoto, węgiel i zbroję, miecz. E, pierdoły? No! Tutaj mam drewno, ale nie w to chciałem wsadzić. Czekajcie. Gdzie jest złoto? Gdzie jest ten drewno? Ej, o tu. Tu trzeba wsadzić. Dobra. Ale dzisiaj wybieramy się do dżungli, tak. Trzeba spra- sprawdzić kordy, gdzie to są. X sześćset pięć, sześćset sześć, Z sto dziewięćdziesiąt osiem. Zapiszę sobie. Czekajcie. Um, X sześćset pięć, um, Z sto dziewięćdziesiąt siedem. Tak. Dobra, idziemy. O, no to idziemy. Kurde, no znowu. Ej, jak te noce szybko idą. Ej. A fajnie to tak to wygląda w, przed tymi górami. No, fajnie. Dobra, to, to my pójdziemy spać i na ranek. Aha, i nawet dobrze, że jest nocą, bo musiałem nawet jeszcze wziąć jedzonko. Trochę jedzonka. A idziemy spać. I obudzimy się i pójdziemy. O! Zabiję sobie. Ja chcę jajka, żeby potem mieć je. Ja mam jajek już. Dwa, czyli mam um, pięć. Bo jeszcze mam jajka w tym. A mi tylko kury so, są potrzebne, bo tam reszta to.
No bo świniek tutaj nigdzie nie ma, chyba że gdzieś znajdziemy. Ale na razie szukamy wioski. Znaczy tej. A, dżungla tam była, pamiętam. Tam szliśmy. O, już urosło. U nich sobie zbierzemy jeszcze. A ten odcinek będzie trwał dwadzieścia minut może jakoś tak. I następny też będzie tak trwał tak jakoś dwadzieścia minut gdzieś. Albo, albo piętnaście, nie wiem. Dobra. Rąbiemy sobie to dziadostwo. Bum, bum, bum. Dobra. I idziemy dalej. Siemanko. Zapomniałem, że można się ten, z nimi targować. Bo ich łeb boli, że, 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 że im to dam za ten. Jasne. To jedna szmaragda. dziewiętnaście. A, trzynaście, no kurczę. Słabiuśko. O, tutaj jest jeszcze, ale po co mi, jak ja jestem obok gór i, i sobie szma, szmaragdy wykopię, a, a nawet szmaragdy mi nie są do, do, do niczego po, potrzebne, no bo nic się, się z nich nie da robić. Oprócz bloków, które ładnie wyglądają. No Jezu. Dobra, nie chcę się tego zbierać, idziemy już. A tam mam jeszcze pożywienie, więc idziemy. Speedem. Nie ma czasu. A następny odcinek, znaczy następny odcinek będzie polegał na no, może wracaniu właśnie z tej wyprawy i jeszcze ten, jeszcze, jeszcze po prostu w, w, zbudujemy farmę kakao. Kakao, kakała. O, o, są krówki, fajnie. Krówki. Krówki. Wiem, mógłbym i ja ten za zaprowadzić do mnie do domku, a to zbyt daleko i nie chce mi się. D. H H H D. H H D D H. O, krówsko tutaj jakieś jest, bo, bo słyszałem. Hu. To tak, to, to tak teraz kurde brzmi, jak kurde byk jakiś. Mhm, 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 mhm. Tylko gdzie ona była? Wiocha.
Znaczy jaka wiocha, Jezus Maria, co ja mówię. Ta. No. Dżungla. Jungla. Jungla, jungla, jungla. Dżungla. Fungla. No ja pierdzielę, gdzie to jest? Ale mam czas, nie. O! O! To się przyda. Chyba kurde będzie odcinek z ten. Kopkami. A tam już nie ma nic. Dobra, nie chcę się tam tego kopać. Nie ma sensu. Jak mam dużo i tak tego wungla. Więc spoko. Trzeba się teraz jakoś wydostać. Dobra. O, śnieg. O, właśnie tutaj wykopałem to to drzewno. Właśnie ten, yy, na ten domek. Się tutaj. Tylko nie mam yy, tego. Tylko nie mam dżungli nigdzie. Więc dżungla. Jungella. Kurczę, bo... Ale tu fajnie, ładnie tu. Ładnie, ładnie. A na ryby dobre. Hehe. Dobra, i to sobie, sobie. No. Sorry, musiałem ciąć, bo był błąd w Minecrafcie. Ale już jestem. Ała. I kontynuujemy podróż. Tylko teraz jakby wracamy do domku. Bo nie ma, no Jezus. A to zmiana planów. Pójdziemy do, do kopalni dzisiaj. Jak, jak nie ma niczego, to pójdziemy tu. Czekajcie. No właśnie. No bo budowałem domek, więc musiałem trzymać. Tam się nie chce iść. To tutaj sobie zajdziemy. O! Lasko. Żelasko.
Kurde, Edek. Au. Fok, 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 fok. Fok. Kurde, dobra, walić. Hehehe. A ich wytrollowałem. Czy strollowałem. Dobra. Wyjdziemy stąd, bo tu nie ma sensu wcale z takimi... No właśnie, sobie można. Ja, ja żadnej zbroi nawet nie mam. A nie chcę tego stracić, więc... Teraz sobie łączymy. Po prostu. A tak naprawdę normal się, się, się nie różni niczym od easy. Więc... W Minecrafcie. Czekajcie, na, na, napiję się czarnej wody. Mm. Taka sa sama jak pije husiek normalnie. A tak samo smakuje czarna woda. Mm, czarna woda. Czar czarna dziura prędzej, kurde. Mm. Ciekawe, jak ten domek mój stąd wygląda. Lajtowo. Ej, ej, mądre. Co to było? Uskuteczniamy parkura. Ła! Ła! To zmiana planów. Zrobimy sobie coś innego. Patyki mi się przydadzą. Du- dużo patyków. Patykołeków. I troszkę drewna. Na to. Na, na, na dużo patyków. Kurde, po co mi to było? Dobra, nieważne. Zrobimy sobie to. Dobra, no. O, tak będzie. Kurczę, nie ma na żywcem gdzie to położyć. Dobra, nieważne. Zrobimy sobie furteczkę. No! Ja nie mogę znowu tam leść. Um, Jedno starczy. Dobra. Jest dobrze. Tutaj sobie to, to zrobimy. sześćdziesiąt cztery, coś słabo. Czekajcie, żebym sobie potem tego nie, nie zapomniał zrobić. Aha. Tyle chyba na razie starczy. Znowu noc! Fuck, otwarte drzwi. Nieważne. E, mój dom jest odporny na to. Mm, na razie sobie gdzieś to zrobimy, a najwyżej potem jakąś dróżkę po poprowadzę do tego. Więc tutaj ten odcinek zakończę. Wiem, był troszkę nudny, ale co tam, przynajmniej jakiś był. Żeby nie, nie było, że no, yy, że jest nieregularnie ten całe w ogóle to wszystko. Więc ja się z wami żegnam i dobudujemy to w następnym odcinku. Cześć!